Jesteśmy bardzo blisko granicy ukraińskiej. To było naturalne miejsce, przez które osoby uciekające przed wojną, gdzie osoby uciekające przed wojną znalazły schronienie. Jak to wyglądało na początku?
No tak, uchodźców pierwszych już przyjmowaliśmy dwudziestego czwartego lutego zeszłego roku. To były pierwsze takie grupy z najbliższych, powiedzmy, miejscowości. Natomiast dzień później, kolejne dni, no, na przejściu granicznym w Krościenku rzeczywiście działo się dużo. To już były dziesiątki, potem setki osób. I to byli ludzie, oczywiście głównie kobiety i dzieci. Mężczyzn było niewielu, chyba że starsi. I muszę powiedzieć od razu, że jakby wyprzedzając może pańskie pytanie, że to byli ludzie przerażeni i wstrząśnięci. To byli ludzie, którzy przekraczali granicę często z jedną siatką, z jedną torbą, reklamówką. W, mieliśmy zimę, a oni byli niekiedy w takich jesiennych bądź letnich nawet butach. W ich oczach była, był jeden wielki strach i niepewność przede wszystkim, co ich czeka tutaj.
Tak, to był szok dla nas, więc absolutnie to, w jakim oni byli stanie, to jest absolutnie zrozumiałe. Jak lokalna społeczność włączyła się w tę pomoc na początku?
Bardzo mocno od samego początku. Trzeba przyznać, że y, y, mieszkańcy Ustrzyk Dolnych, y, okolicznych y, miejscowości, w ogóle mieszkańcy Bieszczadów y, stanęli na wysokości zadania i bardzo mocno włączyli się we wsparcie, w pomoc y, sąsiadom y, z Ukrainy. Y, nie żałowali ani jedzenia, ani ubrań, y, ani innej pomocy rzeczowej, ani pomocy takiej czysto ludzkiej, psychologicznej, żeby z kimś porozmawiać, żeby kogoś przyjąć do domu, zanim gdzieś ktoś znajdzie e, takie miejsce na e, dłużej.
Ani dachu nad głową. Mm.
Także to bardzo dobrze wyglądało od początku.
Panie Krzysztofie, pan ma też osobistą historię, bo ma pan sąsiadów z Ukrainy.
No tak, w, w marcu zeszłego roku e, wprowadzili się do, do jednego z mieszkań e, sąsiedzi z Ukrainy, dwie kobiety, e, pięcioro dzieci do niewielkiego mieszkania i muszę przyznać, że e, no, podziwiam ich e, determinację, znalazły pracę te kobiety, dzieci poszły do szkoły, do przedszkola, bardzo szybko zaaklimatyzowały się tutaj, co było takie symptomatyczne, a z drugiej strony uzyskały w najbliższym sąsiedztwie pomoc. Sąsiedzi się zaangażowali i dzisiaj po tym roku mogę powiedzieć, że bardzo sobie chwalimy to sąsiedztwo.
No właśnie, jak tutaj Ukraińcy żyją? W Bieszczadach na Podkarpaciu zostali, jak słyszymy, ciepło e, przyjęci. Mogą to miejsce nazywać swoim drugim domem.
Myślę, że wielu tak już to miejsce traktuje, Bieszczady, Podkarpacie, nawet dalsze regiony, z tego względu, że Może jeszcze nie wszyscy, ale część osób rzeczywiście znalazła zatrudnienie, znalazła dobre sąsiedztwo i oni jakby już wtopili się troszkę w tę naszą społeczność.
Czyli następuje taka integracja ludzi, wspólne spotkania, rozmowy, poznawanie też kultur, bo jesteśmy blisko siebie oczywiście, dzieli nas cienka granica, natomiast ważne jest to, żeby jeden drugiego zrozumiał.
Jak najbardziej. I to warto może podkreślić, że wcześniej, mimo że granica była łatwa do przekroczenia, mogliśmy jeździć w turystykę, te relacje były chłodniejsze niż, niż obecnie.
Mm.
I to musiało się niestety stać w warunkach wojennych dopiero.
Mm. Krzysztof Potaczała, dziennikarz i autor książek o Bieszczadach. Panie Krzysztofie, bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję.